Dobra. Cold Farm. Ma ruinę.
Dobra, gdzie jesteś? Jestem przy oborze.
Zieloną.
Skąd ty to wiesz?
Bo robi gena.
Już?
No.
Szybki chłopak widzę.
Piotr, gdzie jesteś?
No wiem. Ja zawsze jestem szybki.
Obok stodoły.
Gdzie jesteś?
Bleifox?
Słucham?
Czy teraz ty robiłeś <laughs> gena przy ruinie?
Nie.
Tak, robiliśmy z początku meczu.
A. Haha. Ha.
Śmieszne.
Tak, ja się uśmiałam.
Kurde i znowu.
Musicie się nauczyć miejsca, gdzie się potem respi.
Powiedział Kraken.
To jest łatwe.
O, ja znalazłem na luzie.
No bierzesz sobie...
O kurde, pod paletą!
Wiesz, jak wygląda mapa, to bierzesz sobie, robisz rzut z góry i potem 5 miejsc.
O, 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 o. Pięknie.
No droga, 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 droga i środek.
Jeden stak do fajerwerki, siup.
Nie chwal się.
Somebody touch my bones.
Nie.
Ja się nie chwalę, Bleifox, ja się cieszę.
Rozwalam drugi totem. Ile wy rozwaliliście?
Ja też się cieszę twoim szczęściem.
Oprócz Hexa. Nikt, nic, dobra.
No co ty chcesz ode mnie? Zachowuj się.
Dlaczego się pytam, ile totemu zniszczyłeś?
Ach, znowu pod paletą.
Ej, te totemy znikły, kto je rozwalił? Kraken?
<laughs>
Nie, jedno, ja tylko ruinę rozwaliłem.
Dlaczego nie ma totemu na mapie?
Dwa. Mam rage'a.
Kurde no.
Podnosi, podnosi, podnosi!
Pięknie.
Myślę, że jak się odwróci tyłem, to...
Dobra, odsuń się od tej ściany od...
Jasne, jasne. Taki mam plan.
Oh no, he mad.
Kurwa.
Yo, he angry.
Przynajmniej z 3 staki do fajerwerki.
Angry. Oh fuck.
Bolało. Ale...
Te takie w szafce?
Kombajn jest różowy.
Tak dobrze mi się robiło to gena i musiałeś przyjść i wszystko zwalić.
Ty wiesz, że ja go nie miałem na sobie, nie?
No!
Jezus, to znowu on!
To ona.
To Joker Edgar.
Czemu tu nie ma palety?
O, jaka ty wyleczona.
Jak mnie podniesiesz, to jesteś w chuju.
Co nie?
Are you touching someone?
Nie.
Wait. Czekaj, muszę iść tam po niego.
Dajesz mu latarka. <laughs>
O, wyczaruję ci ją zaraz.
Nie zdążysz, nie ma szans.
Tak z nieba spada.
Nie ma.
Hehe.
Hej, 5 genów, pociesza to was?
Jo, jeszcze jak?
Oh baby, tak mi brakowało. Baru ten znaczy.
Zobaczył, że mięso zeszło, no to idzie.
Somebody touch my meat?
Nej.
Overcharge.
Znowu wjechał w ścianę.
Overcharge?
Wy macie wieśniaka?
Bo uciekaj.
Mhm.
Nie, buba.
Nie. Bubuś.
Na farmie.
A, no.
Bubuś. Jakie?
Zostaw mnie, zboczeńcu.
Gonię Krakena. Help me. Save me.
Idę, idę.
Jaki obrót dostałaś?
O!
Biegniecie w siebie. Nie widzicie i...
O. Nie, w ogóle. Oj, chyba będę leżeć.
A, super. Kraken.
To zostawię mnie.
No biegnij do mnie. Lepiej w drugim końcu mapy.
Kurwa.
A few moments later.
Ładnie. Po mnie się wraca. Zbejtował cię. Jai. Jai.
O, chyba cię pojebało.
Powodzenia.
O chuj.
Ale, no właśnie.
Ja miałem pełny recover.
Sklep, super mapę wybrałem. No i lecimy z tematem. Hej, pamiętam jak te fajniejsze okno było otwarte, to była infinitka. Teraz to ileż to było. O, totem zniszczę. Teraz polowanie na żółtym. To tym bardziej zniszczę. Żeby było mniej stratów.
Deep in the jungle.
Ruina na zielonym.
Ruina.
Ruina na zielonym, dreszcz polowania, to pewnie
O, lecimy pod sabotaż.
szczurek nic. Jakby ktoś nie wiedział, kto to jest szczur, to jest wiedźma.
Jak to jest widmo?
W ogóle...
Nie?
A, no to myślałem tylko. To jest drugi totem.
Czyli no jak nic, tak?
Mhm.
Czyżby widmo tego rosyjska ruletka?
Nie wiadomo.
Kurde, ja się wystraszyłem, bo ten biegł za mną, ja myślę, dobra, chyba jest za mną, gdzieś się anklokuje, ja panikuję, przechodzę przez okno, a tam Kraken, kurde, butt dancing na killera.
Ups. Bad Dancing. O. Mam klątwę, ale nie chcę jej niszczyć, bo on tu przyjdzie.
Niż.
Nie.
Ale on ma też polowania.
On tam już idzie.
Rozczyszczone. Powiedz mamie w domu, że nie bolało.
Gonicie butę, znaczy niszczyć totem i powiedz mi, czy cię zostawi.
Ja idę robić gena, bo ktoś musi.
Mhm.
I co?
Nie wiem. Czekaj.
Czyli...
Jest za mną, jest.
Kurde, zacząłem instalować branie parta przypadkiem.
Co to jest?
Ruina.
Jest. No to nie musimy się martwić do reszty polowania. Chyba że ma na
No właśnie, chciałem to powiedzieć.
I believe it, z strony, z której przybiegłeś, nie tam w rogu był totem.
Wszystkie są totemy rozwalone.
A, dobra.
Totem był właśnie w roku i właśnie go rozwalałem.
Aha.
Chciałbyś. O, on cię słyszał. Gonię Krakena.
Mhm.
3, 2, 1, is done. Tru, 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 Dead.
S Dead Hard. Sorry, bu.
What? Okej.
Olał mnie. Albo nie?
Gdzie jesteście?
Olał cię. Jak nic.
Ja robię za cysterną, rozwalno.
To rób, rób, a ja tego.
No fuck.
Aha.
No kurde, zablokował mi paletę.
Na wolcie, ty toksiku?
Co powiedziałeś?
A na mnie narzekasz? Że na wolcie skaczę?
Nie!
Nie próbuj, Blakey, to nie ma sensu.
Kurwo!
A. No to dobra, wykluję się.
<laughs> Dobra, to ma sens. <laughs>
My się zaraz wszyscy wyłożymy, poważnie. Weź się ostrożnie.
Ale nie zniszczył hak i mnie zostawił i ci go nie Bleifoxa help.
Podnieście go.
Bo podniesiesz go, ja kończę też swojego gena.
Tak jest, kapitanie. A, o tym Piotrek właśnie mówi.
Dzięki.
Chodź tu, opie.
Opie.
Chodź tu, drzwi sobie. What the fuck?
O, dziękuję.
She used the ultra touchy touchy.
U, ale Jake Park tu jest. I jęczy. Muszę go uleczyć.
Aha.
Łeee.
Aha.
Ten gen za nami.
Siema, uciekajcie.
Znaczy obok. Ten smacznie.
Ja się nie boję.
Bój się Boga.
Kurwa!
Uciekaj.
Dzwonek z dużą dupą. <laughs>
<laughs> Uuu,
Żartowałem.
Ej, ale wy się położycie.
O Boże, Kraken!
Kraken!
O kur... Dobra.
Zagapiła się na... What?
No nie, czemu?
Idę pod paletę, panowie.
Zagapiłaś się na Krakena.
To idź, idź.
Kraken!
No czemu? Zablokowałem się o oponę.
Czemu?
Głupie opony.
Stary, czemu?
Bo będzie miał bloka.
Dobra.
Ciekawe, kto przyjdzie do piwni po mnie.
Fuck.
Dacie sobie radę?
No kurwa.
Gen trzeba zrobić.
Akurat tam?
Tak.
Dzięki, fajne, fajne. Tutaj damy radę.
Żeby była adrenalina. Postaram się.
Masz robisz gena? Dobra. To jest.
No, na początek, na plus reper.
Ja, co?
Sprawdza szafki.
Czemu odpada szafki, jak was obu widział na zewnątrz?
Jednak głupia jest. Uuuu. Ała. Dobra.
Play.
Tak. O, tak się wie.
No i...
Ale im przyjebał.
Pizda.
Wow, to ja.
O nie, o tak. <laughs>
Ara, ara.
Ara.
Onisa.
Oraj, oraj. Kraken! Buga, buga.
Oczywiście.
Pięknie, Boże.
W końcu.
Piotrek użyje zakazanego słowa.
Wiem. Ej, tu jest heks. <laughs>
No, wiem.
Ja takie...
Ej, to się świeci.
A czekaj, co on ma? A on ma Hunta.
Świeca.
Tak.
Na pewno nie da.
Dobra, czy... Rozmowy się robi? No nie, no to nie będę robić.
Co?
Ktoś się ratuje?
Co?
Powiedziałeś coś przed chwilą.
Ja? A bo to nie jest on jest.
No.
Musiałem się napić, czekaj. No kurde, zakręcam butelkę.
Ale ktoś musi uratować Bleifa.
A ten Kraken po niego nie idzie?
Już mnie ratują.
Ja już biegnę.
Tak to się robi.
Okej, chodź.
Goń mnie, dawaj, dawaj, no.
Kyoko?
Co?
Nic.
O.
Użyłem Dead Harda i zmarnowało mi.
Nie, co mówisz?
Poszukaj bramy, dobra? Ja go pójdę po niej.
Mam DS-a. Farbcie mnie.
O mało. Haha! Mój tłusty tyłek, ty sku...
Nie, ja mu swoją tą postać robię.
Mhm.
<laughs> Jezu. Jezu.
Mam DS-a.
Udało się. <laughs> Motherfucker, myślałeś.
To ja się napiję może herbatki, co?
Too bad I am thick.
Uciekaj. Dead Hard?
Nie mam Dead Harda.
I cyk, dwa fajfy z netu.
Podnieś mnie.
Czekaj. Czekaj.
Jest!
Oh baby, decisive
Uuu.
Ale mało osób jest znaczone, no.
Ez.
Mhm.
Punkty.